Nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem. <laughs> Bo nie wiem. Dogadałem się z chłopem jednym, a on był dziwny. I potem odpisał następny. To już byłem przy chyba Plusie, czy przy jakimś sklepie, nie wiem. I tam złapałem internet, a nie wiem, czy mówiłem o tym. No i znalazłem gościa, do którego pierwszego pisałem. W sensie, że daleko. Daleko, niedaleko. 80 km chyba było. To jest taka dobry dystans. Taki dobry dystans. I akurat byłoby to podzielone chyba na dwa. Na upartego bym przeleciał jeszcze na szybko tamten kawałek, ale chcę go wystartować w pełni sił, w pełni humoru. No i tak. No i zmienił się plan, do tamtego nie jadę, ale on odpisał, że coś tam, <laughs> bo napisałem, że mówi, że coś tam garaż, to tamto. Ja mówię, nie ma problemu, ja chcę tylko trochę wody i mogę spać w garażu, nic więcej nie potrzebuję. A on w garażu? I jakieś takie dziwne fopy, nie wiadomo, o co tam chodziło w tej rozmowie. W końcu tam coś tam popisał. Ja pierdolę, może najebany jeszcze jest od wczoraj. Nie wiadomo. Ale tak czy siak, no udało się dopaść tamtego. Jeden ma... Ten, z którego zrezygnowałem, miał prysznic, ale nie miał prądu. <laughs> A ten, co do niego jadę, to nie ma prysznica, ale ma prąd. Takie udziwnienia, ale za to nie ma prysznica, ale ma basen. <laughs> Nieważne, no tak czy siak jadę do niego. Zostało mi jakieś 36 km przejechania. 36 km, tak. Powiedziałem, że będę gdzieś między 17 a 18. Ja jestem teraz po obiadku, gotowałem sobie makaronik tam. Taki fajny. Nudelki. Nawigacja pokazuje mi, że będę 16:41.
16:41, 2 godziny 40 jazdy, ale będę jechał raczej szybciej, więc szybciej będę. No to niedobrze znowu tak. Znowu tak niedobrze i tak niedobrze. Tak czy siak muszę gdzieś... Tak czy siak muszę gdzieś wodę naruchać, bo nie mam wody. Cała woda, resztka wody poszła na makaron. No nic, no ciekawych rzeczy tu już nie ma. To znaczy, może to są ciekawe rzeczy, ale mnie już nudzą. <laughs> I nie wiem, czy to jest ciekawe, czy to jest nudne. Więc nie ma co tutaj nagrywać, no. Będzie coś super może,
Za 200 metrów skręć w prawo.
to może nagram. Jak nie, to nie. To tyle co, to opowiem po prostu co o działce, na jakiej działce, na jakim ogródku spałem, ewentualnie czy na dziko, ale ogródek raczej ogródek się na razie udaje cały czas w tej jednej aplikacji, no ale to jest tylko, to nie jest spontanicznie planowane, wszystko jest tak dziwnie poukładane, więc na razie tak jadę. Się udało, tyle co skończyłem gadać, wyjechałem z tamtego, zaraz zakręt i tutaj siedzieli sobie w ogródku, w domku na ogródku ludzie.
Za 50 metrów skręć w prawo. Teraz skręć w prawo.
No i się zapytałem, nie? Dawać wodę. To znaczy, macie wodę. <laughs> Powiedziałem, że mam pustą butelkę, czy mają wodę.
Za 400 metrów skręć w lewo.
No i pyk! Dali mi wodę i woda jest. Kurde, na rowerze to można wodę ruchać wszędzie. A jak chodziłem na stopa. Pierwsze jak chodziłem, gdzie tam panie wodę, kuźwa, we Włoszech wody, ale chyba że w Holandii jest inaczej. Wtedy we Włoszech byłem, no, woda się skończyła, lipa, nie wiadomo, pieszo to się dłużej idzie o wiele. Ile tam z 50 dziennie mogłem przejść kilometrów maksymalnie chyba, bo takie treningi robiłem chyba. No to tyle przechodziłem maksymalnie 40, no niech będzie, no to co to jest 40 kilometrów? Weź na tych 40 kilometrach znajdź wodę gdzieś tam we Włoszech. Raz się zapytałem na jakiejś, nie wiem, parafii czy tam w kościele zadzwoniłem, czy mają wodę, no bo kurde mi się skończyła, jest gorąco, a mam jeszcze daleko do przejścia, sklepu nie widzę. Gdzie popatrzył, trzasnął drzwiami i poszedł w pizdu. Iść w cholerę z takimi kapelanami. <laughs> Nawet wody ci nie dadzą. A tu w Holandii, a może to się pozmieniało, nie wiem. Tu w Holandii podjeżdżasz do byle kogo, kto jest na działce i od razu ci da.
Za 60 metrów skręć w lewo.
Może w tych Włoszech są tacy jacyś poryci. Do Włoch na razie na pewno się nie wybieram i nie ma takiej opcji.
Teraz skręć w lewo.
Na razie Włochy to ja sobie odpuszczam. Mu. Holandia mlekiem płynąca. Mu. Ile tych krów mają. Ile tych kóz mają. Baranów. Ja pierniczę, ja muszę kiedyś zobaczyć, jak to wyglądała ta Holandia. Kiedyś. Tam jest traktor taki bardzo, bardzo wielki. I wiezie te ofoliowane, zapakowane siano. Siano, siano. Oła! Siano. Jak to wyglądało kiedyś w tej Holandii. Jak jeszcze nie mieli takich wielkich tych traktorów. Ja wiem, jak to w Polsce wyglądało. I jak to się skończyło. <laughs> Ale tutaj to dalej trwa. I mają większe traktory. Mają większe traktory, więcej krów, więcej baranów, więcej owiecek. I traktory mają naprawdę potężne. Jak oni to robili kiedyś, oj, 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 to ja nie wiem. Bocian! Do Afryki już.
Za 50 metrów skręć w prawo. Teraz skręć w prawo.
Havelte! Ale, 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 Havelte. O nie, kosteczka.
Za 150 metrów
Kostunia.
trasie rowerowej MTB Havelte
O, o, trasa rowerowa, o. No. Podjechałem pod Albercika. <laughs> Albercik. Albert Heijn, sklep w Holandii, bardzo popularny.
Za 500 metrów trzymaj się prawej strony, następnie skręć w prawo.
On ma internet też. Czasami nie ma w jakichś tam bardzo wielkich miastach, ale praktycznie w każdym ma. No i ten plus też ma, ale tych plusów jest mało. Alberty są prawie w każdym mieście. No i odebrałem wiadomość tamtemu, co podziękowałem. Podziękował mi również, <laughs> że mu odpisałem, że mnie nie będzie u niego. A ten, co do niego jadę, tam popatrzałem na mapie teraz, bo już wcześniej zacząłem tą trasę robić, ale Ale w innym troszeczkę kierunku. Znaczy nie konkretnie do jego miejsca zamieszkania. No i teraz odebrałem wiadomość, bo to jest dobra sprawa, że oni często ci, co ogarniają tą stronę, szybko podają numer telefonu WhatsAppa na przykład i w razie jakichś tam pytań czy czegośkolwiek, to lepiej już korzystać z tej aplikacji dodatkowej następnej typu telefon lub inne szybsze urządzenia niż ta, bo ta trochę z opóźnieniem czasami podaje informacje, albo czasami za późno, czy w ogóle.
Za 60 metrów trzymaj się prawej strony, następnie skręć w prawo. Teraz trzymaj się prawej strony, następnie skręć w prawo. Teraz skręć w prawo.
No i na WhatsAppie tam mi podał ten numer
Za 500 metrów kontynuuj prosto.
zamieszkania, adres. Wait. Adres, no i tak zmierzam do niego, popatrzyłem na tej mapie. Na tej mapie wyszło, że tam jest 86, ja mam do końca 26. Także po obiadku jestem, energii troszkę więcej. Planowany przyjazd jest na 16:49. Coś mi się tam wydłużyło gdzieś, nie wiem gdzie. Na tej trasie. Trochę mi inaczej to przekalkulowało. Ach, bo nie miałem dokładnego adresu tego mieszkania. No i jak wbiłem, to się okazało, że troszeczkę jeszcze będzie trzeba nadrobić niż tam, gdzie planowałem. To znaczy miejscowość wpisałem, ale on mieszka tak jakby po drugiej stronie tej miejscowości, więc trochę się wydłużyło. No jest 86. Kurde, no ja mam 26, fajnie się jedzie. No i spokojnie bym mógł jechać nawet i dzisiaj te 120, ale nie, bo trzeba, bo już mam zabukowane, zaklepane miejsce u niego i nic nie będę kombinował.
Za 70 metrów kontynuuj prosto.
Może gdzieś tam jeszcze, czy tam u niego, czy w okolicy dopadnę internet, a muszę to tak zrobić, bo tak jest najlepiej, że jak już mam u niego załatwione ten spanko tam gdzieś, no to już powinienem szukać kolejnego, już kolejnego, żeby ludzie już wcześniej dostali tą wiadomość, żeby mogli się zastanowić nad tym.
Teraz kontynuuj prosto. Teraz kontynuuj prosto.
Ale ja nie wiem, czy tam jest jeszcze miejsce, czy miejsce. Ja nie wiem, czy tam ludzie już w tym kierunku, gdzie ja chcę zmierzać, będą mieli plac.
Kontynuuj 900 metrów.
Bo z tego, co patrzałem, To tam nie było żadnych ogródków, a ja muszę tą trasę zrobić, więc będę prawdopodobnie musiał spać na dziko. Tak elegancka trasa, że to się w głowie nie mieści. Leciuteńki wiaterek, nawet nie wiem, czy nie w plecki. Delikatna góreczka. Kurde. No tylko żeby mi tu nic nie wyjechało. Dobra, mamy to. Tylko dziadu, patrz w lusterko. No elegancko, z takimi tobołami. Taka prędkość. No mistrzostwo. Kurde. Nie widzę, jaką mam prędkość, bo mi się to wszystko rozmazuje, tak szybko jadę. Nie, 33, 34. Uff. Dobra. Następne kręcenie na miejscu. <laughs> No i właśnie wjechałem do tego miejsca, które sobie zapisałem jako docelowe, bo nie wiedziałem dokładnie, gdzie jest spanko, gdzie ten gościu ma hawirkę. No i mam teraz, wjechałem dopiero teraz do tego miasta, a mam jeszcze 14 km. Czyli 14 km ma ta Kurde, ja muszę to sprawdzić. 14 km? Jeszcze do niego?
Gdzieś muszę zjechać. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, bo on był... Nie wpisywałem jego miejscowości, tylko tej większej miejscowości, która się znajduje w okolicy. Na chybił trafił i pisałem do wszystkich ludzi w koło tej miejscowości. Dobrze, dobrze, a on jest o wiele, wiele dalej za tą miejscowością, czyli tak by wychodziło, że jeszcze 14 kilometrów, proszę Państwa. I auf Wiedersehen. <laughs> Guten Abend. Nein, nein, nein. No, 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 nie, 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 nie. Jak ma tam prąd, to jeszcze przewalę parę gigabajtów. Może się uda wyszarpać internet, to też się coś zrobi więcej. Ale już jest blisko. Zostało, jutro jest poniedziałek, poniedziałek. Poniedziałek muszę jeszcze zrobić, albo zrobię nocleg, albo nie zrobię nocleg na północnej. Zrobię nocleg. Zrobię jeden nocleg na północnej Holandii, tam na całej północy. Tam mnie jeszcze nigdy nie było. Postaram się tam nad morze pojechać, zobaczyć, jak to wygląda od tej strony. I tam gdzieś zrobię nocleg, prawdopodobnie na dziko, bo tam chyba nikt się nie ogłaszał. I wyjadę we wtorek pełni sił na ten most, na tą wodną przeprawę.
Za 150 metrów skręć w prawo.
Rozglądałem się troszeczkę przy końcu po mapie, rozglądałem się po mapie i znalazłem ciekawą rzecz. <laughs> Nic ciekawego. Schronienie. Schronienie. Setle. Schronienie pozadomowe, czy jak to tam się nazywa. Takie jak na tej mapie to jest oznaczone. W Niemczech tego jest bardzo dużo, na schrony turystyczne te okrągłe, tak są tam oznaczone, a w Holandii tego jest bardzo, bardzo mało, prawie że w ogóle.
Teraz skręć w prawo.
<clears throat> Z ciekawości jadę zobaczyć, co to jest.
Co to za schronienie?
Za 350 metrów skręć ostro w lewo, następnie skręć w prawo.
Jak to wygląda? Bo takie schronienia, takie te przystanki, to w Niemczech zazwyczaj na trasach turystycznych były. Podejrzewam, że w Polsce i w Czechach tak samo. A w Holandii to ja naprawdę nie mam pojęcia, co to może być. Raz, ach, tam, przed Ameryką chyba. Przed Ameryką w Holandii też znalazłem taki przystanek. No ale to był na środku jeziora. <laughs> Na środku jeziora taka budka. To była hotelowa budka. O, tu jest fajna huśtawka. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. No i kurczę, żeby to nie było znowu jakieś prywatne. Ale tu musi być ludzi. Tu skrzynki mają wszyscy. Wow. Wow. Czy ja tam mogę wjechać? Czy to już to? Nie, dobra. Jadę jeszcze. Nadłożyłem parę kilometrów, żeby to zobaczyć z ciekawości. Jak to wygląda? Tu jest prosta jeszcze. Ostro w lewo. Trochę popędzę, bo...
Za 90 metrów skręć ostro w lewo, następnie skręć w prawo.
O, to już?
Teraz skręć ostro w lewo, następnie skręć w prawo.
O, jas. Aj, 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 aj. No i co, zakaz rowerów? No co za świnie, ty. Co za kuźwa. Ja idę tam zobaczyć, co tam jest, jaki zakaz rowerów. Ile tam jest do tego? Nie, piernicz, no jak zakaz rowerów? No ja mam tu z buta iść?
Teraz skręć w prawo, następnie skręć lekko w lewo.
Nikogo nie ma, ja tam pierdolę, jadę na rowerze. Zobaczę to i spadam przecież, nie będę tutaj siedział. Kurde, fajne.
Teraz skręć lekko w lewo, następnie będziesz na wybranym miejscu.
Fajne miejsce, fajne. Ławki są. No jest, to tak jak myślałem.
Dotarłeś na wybrane miejsce.
O cholera.
Kurde.
Teraz skręć ostro w lewo.
Jest. Jest buda. Jest dużo ławek. Jest park. Jest woda. Pewnie i są komary. Uciekam stąd. Nie wiem, którędy teraz. Przez tą budę. Z powrotem, dobra. Kurde, coś mi skrzypi w tym kole przednim. O kurde.
Teraz skręć w prawo, następnie skręć ostro w lewo.
Nie wiem, czy mi już ta piasta przednia nie poszła. Dobra, wyjechaliśmy.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Dobra, 7 kilometra do końca. Tak sobie to przedłużyłem, żeby zobaczyć schronienie w lesie. Park fajny, fajny. Schronić się można tam, nie wiem przed czym. Molenbe. Na pewno nie przed komarami. Jadę. Do zobaczenia na miejscu. Gdzieś tam w polu. <laughs> Gdzieś tam w polu zrobili ścieżkę rowerową. Płyty betonowe wystawili. Jazda. Przez pola, przez łąki. Jeszcze 3,8, 4 km jeszcze. Całkiem, całkiem niezły przejazd w ogóle. Miejscowa całkiem dobra. Ojoj. Ile tam ludzi siedzi, łowi ryby. Aj. Ło, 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 ło. Ale mostek. Łaj, łaj, łaj. Aj. Jest.
Za 50 metrów skręć ostro w lewo.